Dzień dobry. Nazywam się Łukasz Sojka i bardzo serdecznie chciałbym zachęcić Państwa do lektury mojej książki pod tytułem Skrzydlata Husaria, opisującej historię polskich lotników bombowych w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Historia ta rozpoczyna się piątego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku na lwowskim lotnisku Lewandówka, kiedy tu dwóch pilotów na pokładzie samolotu Hansa Brandenburg C jeden, którego replikę mogą Państwo zobaczyć za mną, wystartowało do pierwszego w historii polskich skrzydeł lotu bojowego. Ich celem były wyładowujące się na pobliskiej stacji Persenkówka oddziały strzelców siczowych. Nalot spowodował wielką panikę wśród wyładowujących się oddziałów, ślady po tym można znaleźć również w ukraińskich dokumentach, a cała ta akcja była początkiem historii polskiego lotnictwa, historii, która trwa do dzisiaj. W mojej książce poznają Państwo wycinek tej historii dotyczący lotników bombowych i ich historii związanej z Polską międzywojnia, z wkładem polskich lotników w walki o granice, z historią tego, jak powstawał polski przemysł zbrojeniowy, jak tworzyły się pierwsze polskie samoloty bombowe, w tym słynny bombowiec P Z L trzydzieści siedem Łoś, a także jego nieszczęśliwy i pechowy kuzyn Żubr, którego historia nie skończyła się dobrze, skończyła się dosyć tragicznie, a sam Żubr pochłonął ogromne pieniądze, które można było zdecydowanie lepiej wykorzystać. W mojej książce znajdą też Państwo galerię arcyciekawych postaci. Jest w niej między innymi miejsce dla Stefana Bastyra, jednego ze słynnych lwowskich Stefków wariatów, czyli polskich lotników, którzy byli w tamtym czasie prawdziwymi celebrytami. Pisała o nich prasa, batiary układały o nich piosenki, a panny oczywiście kochały się w nich. Jest też miejsce dla zwykłych szeregowych lotników, takich jak choćby Walerian Nowakowski, który w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku walczył w składzie brygady bombowej na samolocie P Z L dwadzieścia trzy Karaś, a później próbował przedostać się do Anglii. Jest też miejsce dla osób, które kształtowały polskie lotnictwo. Taką osobą bez wątpienia jest generał Ludomił Rajski. Można o nim powiedzieć, że był właściwie ojcem założycielem polskiego lotnictwa bombowego, bo to on sformował pierwszą dedykowaną jednostkę bombową, czyli niszczycielską eskadrę lotniczą, która z powodzeniem została wykorzystana w czasie wojny polsko-bolszewickiej. Mam nadzieję, że lektura mojej książki sprawi Państwu taką samą satysfakcję, jaką mnie sprawiła praca nad nią. A jeśli chcieliby Państwo obejrzeć tą oto replikę Hansy Brandenburg C jeden, zapraszam do Ustronia, do Muzeum Motocykli Rdzawe Diamenty.
Jak równo silnik gra, jak śmiało śmigło tnie, już ginie pośród chmur najśmielszych orłów niebotyczny ślad, niestraszny mrok i mgła, niestraszny wiatr co dmie. Jesteśmy od Ikara mężsi o tysiące lat.